lat. I grasz w piłkę codziennie? Po lekcjach? Po lekcjach. Ale lekcje zawsze odrabiasz? No to cudownie. Dobra, to mamy czterech cudownych zawodników i żonglujemy, panowie. Mamy dwie próby. Piłka nie może dotknąć betonu. Proszę bardzo, ustawiamy się w jednym rządku i po kolei. Może zaczniemy od najmłodszego. Tak? Proszę bardzo. No i uwaga, zaczynamy. To i liczymy wszyscy razem. Śmiało dopingujmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No, jest dobrze. Kolega Łukasz, tak? Nie, Łukasz. To teraz kolega Łukasza. Dziękujemy. 6. Zapamiętaj wynik. Bardzo ważny. Uwaga, gotowy? Gotowy, gotowy? A jakiś doping dla kolegi Łukasza. Ale jak głośniej, głośniej! No i dziękujemy bardzo. I teraz kolego Łukasza. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Gratulujemy! Pierwsza próba 28, kolego Łukaszu zapamiętujemy. I teraz kolega Michał. Proszę bardzo, zaczynamy. Gotowy? Denerwujesz się trochę? Nie? Robisz to, często żonglujesz? Ile ci się udało najwięcej kiedyś? Nie liczyłem, czyli pewnie 1 034 000. No ale to zaczynamy. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dziękujemy bardzo. Pierwsza próba, wynik 10 i kolega z magiczną fryzurą. Tylko nie rączką, wszystkim tylko nie rączką. Plecami też można.